Z racji tego, że mamy aktualnie teraz dwa tysiące dwudziesty szósty rok, to dziś będę sprzedawać towar na publicznej sesji w grze G T A Online. Tak, dobrze widzowie słyszycie.
What's up, Jefe?
E, Dzisiaj po prostu będę sprzedawać e, towar na publiku, oczywiście podkreślę w G T A Online. I pewnie tutaj się zapytacie, znaczy no pewnie tak powiecie sobie tutaj na tym filmie, yy, że hmm, Karkavan, ale co nas to interesuje, że tylko po prostu, tylko i wyłącznie będziesz sprzedawać towar na publiku, nie?
Hey, Jefe. Got you around. How we doing?
W G T A Online. A ja mówię tak, bo ja chcę zrobić testa na graczach. I chodzi o to tutaj, że ja teraz y, będę sprzedawać y, ten towar cały, nie? Z tego magazynu. I ja teraz chcę zobaczyć, czy gracze mnie zostawią, czy mnie zaatakują, nie? I to niezależnie, czy to będzie jakiś opresor, czy po prostu jakaś akula. Chodzi o to, że ja chcę sprawdzić, czy gracze są mili dla siebie, czy są po prostu chamscy dla siebie. Także e, jeśli wam się film spodoba, to zostawcie suba. Oczywiście chciałbym, żebyście zostawili suba z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco, oraz lajka. No i w komentarzach możecie napisać, czy wy, e, jak sprzedawaliście e, jakby towar, to czy was jakiś gracz zaatakował, nie? Także no, my może bez takiego gadania przejdźmy do sprzedaży. E, więc tak, no zobaczymy, no. Zobaczmy jak tam, jak tam gracze, no zobaczmy, no. Ja ogólnie dawno nie sprzedawałem ogólnie, e, dawno nie sprzedawałem towaru no, po, na publicznej sesji, także no nie wiem, jak to będzie wyglądać. Widzę, że tutaj mamy, no, dwie ciężarówki, nie? Mamy także, no, no zobaczymy, no nie? Także tutaj, na razie tutaj nie widzę problemu żadnego. E, więc no, wartość e, wszystkich tutaj towarów jest dwieście czterdzieści tysięcy, nie? Także no chciałbym zarobić te dwieście czterdzieści tysięcy, nie ukrywam. Ale no zobaczymy, no zobaczymy, czy gr-, w ogóle gracze mnie będą bili, nie? Bo tutaj na razie nie widzę, żeby tutaj ktoś szykował opresora. Także na luzie. O, tutaj jeden już Longfinem jeździ, bo to chyba do Cayo Perico. Widzę, że jest, no to Okej. Ja tylko widzę, że tutaj e, gościu, który ma kolor e, różowy, jeśli chodzi o kolor prezesa, jakby wiecie mi, o co chodzi, to ma opresora, ale tak to to mm, nie widzę, żeby tutaj jakiś opresor się na razie do mnie zbliżał. E, także mogę chyba na spokojnie e, pojechać e, tutaj. Oho, chyba opresor się na mnie zbliża. Tak coś czuję. Że opresor się po prostu tylko na mnie zbliża. Ale nie jestem pewny, nie jestem pewny. Bo może teraz polecieć na przykład w drugą stronę i mnie nie zaatakować, więc no. Dobra, my już tutaj mamy dziewięćset metrów i my tu zaraz dostarczamy jedną ciężarówkę i zobaczymy, jak będzie z drugą ciężarówką. Nie, także no. Zobaczymy, widzowie. No bo ja będę mega zadowolony, jeśli gracze są dla siebie mili, tak szczerze, bo kiedyś jak sprzedawałem na publiku, to, to mnie nie zostawili, to mnie atakowali. I to jak? To oni już, to oni naprawdę brali dobre pojazdy, nie? Bo mnie mega atakowali i mnie naprawdę nie zostawiali, nie, nie zostawiali. A ja byłem tak wkurzony, bo ja tylko chciałem zarobić, bo ja, ma, bo ja miałem tak mało pieniędzy. Ja chyba miałem tam z pięćdziesiąt tysięcy, a, a teraz to mam dwa miliony, więc no. Ale nie, naprawdę, byłem kiedyś tak zdenerwowany, że to ludzkie pojęcie przechodzi. No dobra, jedna ciężarówka jest tutaj dostarczona. E, Teraz jeszcze ostatnia ciężarówka i zobaczymy, jak to pójdzie. Ja no myślę, że tutaj na razie nikt mnie nie będzie atakować, no bo nie widzę, żeby tutaj był jakiś problem czy coś. Chyba że tutaj ktoś będzie kampić przy ciężarówce, nie? I mnie będzie zabijać. No zobaczymy, widzowie. Także ja tam się nie poddaję, nie? Także no jeszcze sobie zobaczę na, na mapie, czy tutaj ktoś ma jeszcze z... Widzę, że tutaj taka jedna osoba używa Deluxo i Sparrowa, ale oni są chyba na lotnisku, więc oni na razie nie będą mnie atakować, coś widzę. Ale kurde, no... Najgorsze to będzie to, kiedy ja będę już akurat przy dostawie, nie? Przy punkcie dostawy i nagle tutaj ktoś mnie zaatakuje. Po prostu centralnie przy punkcie, nie? I to będzie po prostu najgorsze, że, że tak przy punkcie nagle mnie ktoś zabija. Także no nie pozwolę na to. Także dobra, m- może tutaj zrobię malutkie cięcie i się widzimy, jak będę w ciężarówce. Także zaraz się widzimy. A więc dobra, ja już tutaj jestem w tej drugiej ciężarówce. I teraz yy, nieco dalej jest ten punkt dostawy, więc dobra.
No, o kilometr jest dalej, bo wcześniej to było o dwa kilometry, to jest... Tutaj było trzy. No dobra. E, oho, jakiś tu gracz jedzie w moją stronę. Niemiło, niemiło. A dobra, ma akurat tryb ducha, więc on mnie nie zaatakuje akurat. <clears throat> Więc no spokojnie. Dobra, tutaj ktoś się do mnie zbliża, zobaczmy na dużej mapie. Ehm, dobra, obawiam się tego Deluxo, ale mam nadzieję, że Deluxo ma mnie gdzieś, więc na spokojnie mogę jechać. I tak w ogóle Delu- Deluxo jest... e, Nie, on troszeczkę jest blisko, ale... Ale mam nadzieję, że mnie oleje, bo nie, nie chcę mieć, e, wiecie, nie chcę mieć bum bum na tej ciężarówce. Dobra, teraz w ogóle już mi, y, kilometr, dobra. Zaraz będziemy mieli y, punkt dostawy. No spokojnie. Ale kurde, jeśli naprawdę to się wydarzy, że przy punkcie normalnie, w- nie wiem, mój towar po prostu ulegnie zniszczeniu, to ja się tak wkurzę. Po prostu przy punkcie, to jest najgorsze, co może być. Ja rozumiem daleko od punktu, ale przy punkcie dostać bum bum, to jest... Ja tak nie lubię, nie? W ogóle nie lubię, jak gracze atakują. Znaczy ja... Te... Dobra, może ja też nie jestem święty, bo ja też e, kiedyś jak gracz sprzedawał towar, to ja też e, e, buzardy mu zniszczyłem, nie? Ale tak to to... Tak to to jestem spokojny. Znaczy to zależy, no ale no... No dobra, widzowie. Udało nam się. czterysta tysięcy dostaliśmy. I powiem wam tak, ogólnie dało się dostarczyć dwie ciężarówki bez żadnego problemu. E, Na początku myślałem, że tutaj będą mnie atakować, ale nie, więc ten rok jest akurat bezpieczny jako dla mnie. Więc tutaj nic nie jest, e, e, nic takiego nie jest strasznego. Tylko mnie tutaj ktoś teraz zaatakował, więc nie wiem, kto to, ale no obawiam się, że to jakiś gracz, który jest em, na ukrytej organizacji. Także dobra, myślę, że to było na tyle. E, Dzisiaj po prostu sprzedaliśmy e, towar i jak widzicie, nic się nie stało. I zrobiłem czterysta tysięcy, także do widzenia, elo i cześć.